Premia Cash już jest od roku na rynku, a więc pojawiały się już takie pytania bardziej zaawansowane, jeśli chodzi o funkcjonowanie programu. Natomiast dawaliśmy możliwość uczestnikom rejestrowania się w programie, dla tych uczestników, którzy jeszcze nie są zarejestrowani. Natomiast użytkownicy, którzy już posiadają multikartę, mogli wziąć udział w konkursie tutaj u nas na stoisku targowym. Multikarta daje możliwość klientom płacenia za swoje zamówienia zgromadzonymi środkami w ramach programu lojalnościowego. Czyli jednym słowem mogą zyskać taki dodatkowy rabat, który mogą wykorzystać w kasie w Inter Carsie. Warunki są bardzo proste, wystarczy być klientem Inter Carsu, następnie wypełnić bardzo prosty formularz i karta w ciągu tygodnia trafia do właściciela. Myślę, że tak. Oczywiście jest grupa klientów, do których programy lojalnościowe bardzo trafiają i bardzo z tego powodu się cieszymy, no bo czemu nie zyskiwać więcej, jeżeli jest taka możliwość. W tym momencie jakby nagroda to jest cała oferta Inter Carsu, czyli możemy powiedzieć, że mamy taki największy katalog nagród, ponad 2 miliony dostępnych części, więc po prostu cały Inter Cars jest nagrodą.